Tu będziemy przechodzić. Co? Chodź, chodź, chodź.
Czemu szybko?
Chodź, chodź, chodź. Uuu. Stój. Tu przechodzimy na drugą stronę. Zejdź. Zejdź.
Czemu?
No idziemy.
Tata, zmieniłeś.
Czekaj, coś jedzie.
Tak.
Hmm.
Jedzie.
No jedzie.
Zielone auto.
Stoimy, czekamy. Stanie?
Nie.
Nie stoi.
Ten?
Nie stanął.
Ten?
Tu pan stanie? Pan nie stanął.
Ten?
Następny. A ten pan?
Nie stanął.
Nie stanął. Następny.
Pan jedzie też.
No, czekamy na przejście dla pieszych. Tu pan?
Ten pan stanął.
Nie stanął.
Nie stanął.
Następny.
Co za ludzie?
No co za ludzie. Nikt nie chce nam stanąć. Nagrywamy.
Ja.
O, tu panowie stanęli. Super.
Przynajmniej ktoś.
Mhm.